Siema widzowie, to mój kolejny odcinek na tym kanale, a dzisiaj zagramy się już no, po raz kolejny w sumie w Polish Car Driving. Jak wiecie, w ostatnim odcinku zaczęliśmy sobie serię od niczego do miliona, no i dzisiaj będziemy sobie ją kontynuować, więc tak jak obiecałem, dzisiaj pojeździmy sobie trochę ciężarówką, bo w sumie jeszcze nigdy wam nie pokazywałem, jak jeździć ciężarówką. Znaczy, był ten film na chwilę na kanale, ale usunąłem po prostu, bo nie wyszedł totalnie, więc raczej, raczej żeby te filmy były dobre, bo tak jak są kiepskie, to nie najfajniej, tylko teraz jakby tu wyjechać, bo jak nikt nie widzę. No, pamiętamy drogę, teraz tu trzeba skręcić i tutaj i dobra mamy, chociaż światła są zapalone, bo ja nie mogę ogólnie świateł w żadnych z aut włączać, więc no trochę lipa jest. No i dzisiaj na pewno zrobiłem więcej niż wczoraj, bo taką trasę dziesięć kilometrów ciężarówką dostałem trzy tysiące czterysta złotych. A one naprawdę nie są długie, one są króciutkie, więc naprawdę można sporo bardzo zarobić na ciężarówkach. Więc dobra, przyczepiamy już tutaj, o, przyczepkę, no i możemy jechać. Tylko teraz do Sęczkowa, na szczęście mamy wskaźnik, gdzie, gdzie jechać. Choć tak naprawdę ten wskaźnik teraz jest mało potrzebny, mało jakby istotny, bo ja już znałem tą drogę, bo ja tak naprawdę wybieram tylko Sęczkowa. Możemy teraz się tutaj zmieścić? Dobra, nie widać dróg, ale trzeba tutaj przejechać, bo to jest taki skrót, teraz jedziemy przez pole akurat. No i już jesteśmy na drogach. Nic nie jechało, no więc ruszamy, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Też zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie, bo jak nie, to nie. No i dobrze, lecimy, bo w ogóle ja tylko, tylko wspomnę o tym ostatnim odcinku. Co wy tam odwaliliście po ostatnim odcinkiem, to się w głowie nie mieści. dwadzieścia pięć prawie że wyświetleń po niecałych dwudziestu czterech godzinach to jest nowy rekord kanału, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Niesamowite po prostu jest to, co oni właśnie zrobiliście. O, już jakaś ciężarówka, która leży, że tak powiem. No, pewnie się ktoś wywalił, albo po prostu, albo po prostu ma przerwę. No ale naprawdę, po recenzji tego odcinka, naprawdę bardzo jestem wam wdzięczny. Mam nadzieję, że odcinki też będą wam się podobać z tej serii, bo jeśli nie, to po prostu serię zakończymy, albo będziemy robić coraz tak rzadziej. Więc zawsze jest jakieś rozwiązanie. No i dobrze, już za chwilę będziemy tu musieli skręcać, bo tu jest właśnie za chwilę skręt. Bo jak sami widzicie, mam tu drogę dosłownie prawie, że jestem z tyłu tego, z przodu właściwie tego. Kurde, chyba powinno się teraz coraz bardziej, coraz jaśniej robić. Coś tak czuję. Albo coraz ciemniej. Nie no, było dużo ciemniej, więc, więc teraz powinno się już jaśniej robić. No i dobra, wykręcamy, idealnie wyszło.
No i tak naprawdę już jesteśmy w Sęczkowie, więc minęły tak naprawdę dwie minuty, odkąd wyjechaliśmy i jeszcze nie będzie jako trzy tysiące złotych. Właściwie, no plus jeszcze mamy dojechanie około dwie minuty i gdzieś tak około czterdzieści pięćdziesiąt sekund. No i to będziemy na miejscu, więc tak prawie, że trzy minuty. Będzie trzeba jakąś tam ciężarówkę kiedyś zatankować, no bo wiadomo, bo... Ale będzie chyba pewno drogie, bo naprawdę... No, kurczę, tankowanie ciężarówki nie jest, nie jest tanie. No ale dobra. Mieliśmy tutaj Fokoraga, więc musieliśmy trochę zwolnić, więc i też tory kolejowe, więc Fokoraga na torach kolejowych, więc trzeba było zwolnić. No ale moja teoria się nie sprawdziła, jest coraz ciemniej. Więc jakby to powiedzieć... Chociaż nie, teraz słońce wstaje. Nie. Tak, księżyc zachodzi, kiedy słońce wstaje. Dobra, dobra, czyli będzie coraz jaśniej, to dobrze. Więc dobra. Dojechaliśmy, no i musimy się zresetować, będzie po prostu dużo szybciej. Więc tak naprawdę no trzy minuty to nam zajęło i dostaliśmy trzy tysiące czterysta złotych, więc to jest bardzo dobry jakby zarobek. No i tak naprawdę dzisiaj coś tak myślę, że na tym odcinku możemy sobie zrobić żeby dziesięć tysięcy, jak naprawdę dobrze pójdzie. No więc dobrze, znowu udało się zrespić ciężarówkę. No i jedziemy. O, ktoś ktoś jest, więc muszę go wyminąć, bo on stoi, więc, więc to by był przypał, gdyby on nagle ruszył. Choć ja teraz się w sumie wywaliłem, a on we mnie wjechał. Jezus Maria, jeśli, jeśli to będzie wypadek, pewnie już znowu będzie pisał jedź typie albo coś. Nie, jest coś takiego, że ja pisałem jedź typie, dostanie bug, dostałem baga. No więc jest trochę przykre. No i gdzie co prawda, no ale był ten bug, nie? No dobra, gościu, ty wykręcaj w prawo, ja w lewo, o. Dobra, w sumie jeszcze lepsze rozwiązanie. Czyli dobra, tak jak mówiłem, jest coraz jaśniej. No dobra. Dobra, już jedziemy, tylko bo były tu małe problemy, że tak powiem. I tutaj wykręcam. I dobra. Tak naprawdę to są bardzo krótkie prace, a, a tak można zrobić, więc praca ciężar, tak naprawdę praca, praca kierowcy ciężarówki się najbardziej chyba opłaca. Praca jakiegoś kagara, czyli takiego tak naprawdę no kontrolera biletów po prostu w autobusie też się opłaca, bo jak kogoś złapiesz, to jest jakieś tysiąc złotych. A jak będziesz właśnie jeździł że z takim, z takim kurde właśnie kagarem i jeszcze będziesz jechał autobusem, to dostaniesz w ogóle za jedną trasę autobusem trzynaście tysięcy może, jak nawet dobrze pójdzie, bo jak nawet czasem czternaście, bo ja tak już miewałem takie sytuacje, gdzie zarabiałem jako B M W, co wam ostatnio pokazałem.
Więc no, naprawdę czasem się może pofarcić. Więc no dobra, kurczę, już wjechaliśmy na drogi. No i jedziemy, jedziemy do, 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 do Sęczkowa, bo już zapomniałem. Niedaleko tu będzie w Malechowie i jeszcze właśnie w Sęczkowie Foteraga, no ale co tam, o, jakaś ciężarówka jedzie. Kurde, dużo tych ciężarówek ci po, wam powiem. A ja się nie spodziewałem realnie, że będą ciężarówki jeździć. Jak normalnie sobie jeżdżę jak luźno lub zarabiam po prostu y, jakiś paksik, albo jakiś właśnie paksik tym B M W. Tylko tak naprawdę nie ma jakichś ciężarówek, prawie wcale. No ale dobra, tu jest limit sto na godzinę, więc tu można pocisnąć przy tym Fotoradarze. No i dobra, już teraz tam nie będzie strzelał zdjęć, więc możemy jechać, dobra. No szybko dosyć tam to idzie, choć mogło iść szybciej, bo teraz teraz spowolniliśmy przez ten wypadek. Mały, no ale trudno się mówi. Raz mogło się już zdarzyć, nie? No, każdemu może się zdarzyć taki wypadek. No więc dobra. Pędzimy chyba trochę za dużo, bo sto dwadzieścia w zabudowanym. No ale jak się śpieszymy, to, to trzeba, to trzeba, nie? Będzie szybciej, chociaż nagrabimy czasu sporo. O Jezus, hamuj, hamuj, hamuj. No dobra, jakoś, jakoś wyrobiliśmy, na pewno gorzej niż ostatnio, ale jakoś wyszło chociaż. Więc dobra, tutaj przyspieszamy, a gdy będzie Foteraga, to od razu hamujemy. Więc no, żeby, żeby nie dostać tego mandatu, chyba gorzej będzie, e, że będzie jakby pociąg jakby jechał. No to by było dużo gorzej. No i dobra, tu trzeba już zwalniać po którymś ograniczeniu do sześćdziesięciu. Choć kiedyś pociągi w Sęczkowie dużo więcej jeździły jakby. O kurde, dobra, prawie dostałem mandat, ale aż tak nie wyhamowałem. No więc dobra, o tutaj wjeżdżamy w drogę. I tak naprawdę już dojechaliśmy. Trochę dłużej nam to zajęło niż wtedy, choć sama droga to chyba krócej. Tylko, bo tak naprawdę w dwie minuty dojechaliśmy chyba. Coś mi się tak wydaje. Bo jeszcze wtedy ten wypadek zajął gdzieś tak trzydzieści sekund. Później jeszcze musiałem wybrać krąg. Jeszcze musiałem przyczepić, no to trochę zajęło. Trochę zajęło, nie powiem. No i dobra, skończyliśmy się drogą w paczkę. Drogą paczką, po prostu drugi raz dojechaliśmy tam tą ciężarówką, może trzeci raz, trzeci raz dojedziemy i może dostaniemy jeszcze jakąś krótką paczkę B M W, a w następnym odcinku może wam pokażę, jakbym skołował jakiegoś kanara, no to bym wam pokazał, jak się jeździ właśnie autobusem z takim kanarem, bo to jest dobry jakiś zarobek, na pewno lepszy niż się, jak niż się jeździ samemu, no bo jak się jeździ samemu autobusem, no to jest na pewno dużo gorzej, to wiadomo, wiemy. No i dobra, dobrze, tutaj jeszcze trzeba po raz kolejny wjechać, już po raz trzeci na tym odcinku.
No i tak naprawdę za chwilę będziemy mieli dużo kasy, za chwilę siedemdziesiąt tysięcy, już zrobiliśmy więcej niż na tamtym odcinku. A tak naprawdę jeszcze jedna trasa przed nami na pewno. No bo jeszcze jedną zdążymy, o kurczę, o kurczę. No więc tak naprawdę dziesięć tysięcy dwieście złotych, to jest bardzo dobre jakby. Ja dostałem cztery tysiące na taką paczkę jakby, więc, więc to już jest bardzo jakby dobry zarobek. Więc dobrze, ojejku, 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 dobra. Dobra, i cyk. Dobra, udało się wyjechać. No i dobrze. Więc o, kolejna ciężarówka. No to będziemy musieli jechać za ciężarówką niestety. Więc to jest już trochę taki minus, choć ta ciężarówka pewnie nam ucieknie gdzieś, więc to już jest plus. Choćby jedziemy dość szybko, więc pewnie ją dogonimy. No więc trochę będzie jakaś lipa, no ale na pewno jej nie wyprzedzimy, mimo że jakaś jest przerywana, która jest już znowu ciągła. Tego na ciągłej nie można wyprzedzać, na przerywanej można tylko wyprzedzać. No to i tak, to jesteśmy po prostu za wolni. Takie chyba to są jakieś ciężarówki, jakby się nie, jakby się nie pomyliło. Ten gościu ma taką samą ciężarówkę jak ja mam. O, a ta ciężarówka na tej stoi. Ciekawe, co tu się odwaliło. Za chwilę pewnie gościu, gościa wywali z gry, albo już wywaliło w sumie. No nie wiem. Albo po prostu pisze o pomoc, a ja nie widział go, bo na czak nie zerkał, no ale to nieważne. Na razie, o, na razie kiedy jeszcze ciężarówki raczej nie widzieliśmy. Mimo że idziemy sto dwadzieścia. sto dwadzieścia, więc za chwilę o, jesteśmy pewnie w terenie zabudowanym już. A przynajmniej przez chwilę, bo jesteśmy w Karewicach. Więc ojejku, trochę, trochę tutaj nie wyszło. Było, jakby to powiedzieć, mały, wy, mały wypadek był. Nie no, ale tej ciężarówki tu nie ma. O Jezu, jeszcze jakiś gościu jedzie. Ale dobra, nie był to bok na pewno. I dobrze pojechał, normalnie przed przepisami. Więc no, rzadko miewa, rzadko miewamy takich ludzi w Polish Car Driving, więc widzowie, jak będziecie grać w Polish Car Driving i będziecie mieć wypadek przez zero przecinek jeden sekundy, to się nie dziwcie, bo to jest Polish Car Driving, to jest normalne. Szczególnie gdy jeździcie tym maluchem za zero złotych. Zapewne za zero złotych to uczciwa, uczciwa cena, czyli za darmo. Nie, nie, szybko, wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. Kurde, go nie! Jezus Maria, akurat się zamknęły rogawki. Akurat pociąg wystartował, jeju. No jaki to jest niefajk, widzowie.
Niesamowite po prostu, niesamowite, no ale trudno. Chociaż tej paczki jednej tym B M W nie zdążymy pewnie roztańczyć, bo braknie czasu, o, już ten pociąg jedzie, więc dosyć szybko, choć pewnie znając moje szczęście pojedzie jeszcze drugi, no to nawet wyszło dobrze i tak dziesięć tysięcy zrobiłem za trzy przejazdy, no to jest świetnie. No i trzy tysiące osiemset za dwa, jak dwa przejazdy to jest giga dużo. Przecież w tamtym odcinku zrobiłem cztery tysiące chyba sto złotych. Um, i właśnie za dwa przejazdy, więc o prawie trzy tysiące złotych mniej. Więc to jest i tak świetnie. Więc tak naprawdę ciężarówka, jeżdżenie ciężarówką chyba najbardziej się opłaca w Polish Car Driving. Przypomnijmy, przed, przed rozpoczęciem odcinka, czyli tak naprawdę przy rozpoczęciu, gdy zaczynaliśmy ten odcinek, miałem, zróbmy sobie takie podsumowanie po prostu, teraz sobie podsumowanie właśnie, więc tak, na początku odcinka miałem pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a teraz mam siedemdziesiąt tysięcy, więc zrobiliśmy no gdzieś tak, no niecałe jedenaście tysięcy. Więc no to jest i tak świetny wynik. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, a ja będę się z wami żegnał. Yo!